Tam doszedłem do wniosku, że ja nie podziękowałem Jonaszowi Kofcie za to, ile dziedziczę po nim, że tak powiem. No i stworzyłem taki tekścik właśnie. On jeszcze jest w rękopisie, no ale mam nadzieję, że się uda go przeczytać.
To proszę przeczytać.
Jest to tak zwane Ars Satyrica, czy warto? Stanąć przed wszechdookolnym syfem i wpierw kamieniem, potem chlebem warto, by podzielić się z Syzyfem. Miałem 20 parę lat, tyle co wy. Ciszcie, a wam uwierzą, potem w to sami uwierzycie. Staczać się trzeba powoli, by starczyło na całe życie. Słowa mistrza, dekadencji celebransa, frak i w butonierce chryzantema, upaść, by od nowa podnieść się siłą słowa i zrozumieć, co to znaczy anatema. Mitem mit, a to nie wstyd, ciągnąć całkę, gdy przeciąga strunę całość, moje pierwsze boje czytnąć marszałkowe, by w wielkości znaleźć jej najbliższą małość. Nim kurwiętnik nas uwiedzie i zawiedzie, jak wycofać się tak w porę i z honorem, ponad wszystko warto być poetą, a nie wierszowibratorem. Może Jonasz mi wybaczy zza obłoków, to tu geniusz jego aforyzmem się policzy. Strawestuję zatem, gdy z poetów młodych, gniewnych wyrastają już wkurwieni satyrycy. W filozofię wiódł ironię sam Sokrates, więc z odwagą graj Jokera kartą. Tylko prawda da ci czek na kredyt wyobraźni, ironezja to jest dystans. Uwierz, warto. Oto i